Dzień dobry Państwu. W najnowszym wydaniu Nowin Jeleniogórskich znajdą Państwo oczywiście dużo publikacji związanych z nadchodzącym Dniem Wszystkich Świętych oraz Zaduszkami. Czas Wszystkich Świętych, jak wygląda współczesne oblicze tych świąt. To jest jedna publikacja. Druga, jak co roku, pozostają w naszej pamięci, czyli wspominamy tych jeleniogórzan, którzy odeszli w ostatnich 12 miesiącach. Poza tym publikacja, która powstała dzięki interwencji naszych czytelników, a mianowicie z jednego z cmentarzy jeleniogórskich zniknęły nagrobki. Tutaj parafianie są oburzeni postawą proboszcza. O tym, jak to wszystko wyglądało, piszemy na stronie trzeciej. Poza tym oczywiście gala Srebrnych Kluczyków. W Nowinach piszemy nie tylko o tym, kto jakie wyróżnienie otrzymał, ale również znajdą Państwo wiele informacji o kulisach całego wydarzenia. Poza tym sprawy kryminalne. W Zgorzelcu ruszył proces proboszcza z Ruszowa i sprawa ta jest mocno komentowana przez społeczność lokalną, budzi ogromne kontrowersje i emocje. W Nowinach piszemy również o Lelku, znanym bandycie, można powiedzieć, z początku lat 90. Wówczas był znany w udziale z wojny, krwawej wojny mafii. Lelek wyszedł na wolność i przebranżowił się, został znowu zatrzymany i oskarżony o wyłudzenia podatku VAT. Co jeszcze w Nowinach? Trochę sportu. Piszemy o tym, jak sportowcy amatorzy potrafią bawić się piłką w rozgrywkach B-klasy, a w Nowinach historycznych piszemy o pewnym skarbie, który odnaleziono w Zgorzelcu. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury Nowin Jeleniogórskich.